Dzisiaj zapraszam Was na relację z 20. jubileuszowej wystawy gołębi rasowych i drobnego inwentarza, która miała miejsce w dniach 8 i 9 lutego 2020 roku w Chełmży. Była ona zorganizowana przez Chełmżyński Klub Hodowców Gołębi Rasowych. Odbyła się tradycyjnie w hali Ośrodku Sportu i Rekreacji na ulicy Hallera 17A w Chełmży. Jest to bardzo ciekawa wystawa, bo cieszy się dużym powodzeniem wśród wystawców. W tym roku po raz kolejny można było na niej obejrzeć bardzo liczne kury oraz króliki. Na wystawę tą zgłosiło się 98 wystawców. Zgłosili oni 1173 gołębie w 74 rasach oraz 142 kury w 11 rasach i 4 króliki w jednej rasie. O takim obłożeniu tej wystawy świadczy też fakt, że nadano na niej aż 31 tytułów czempiona w rasie. Gołębie i kury były prezentowane aż w 35 kolekcjach, czyli w przypadku 35 ras co najmniej trzech hodowców zgłosiło swoje kolekcje zwierząt. Także jest to spora wystawa. Oprócz tego, oprócz tych tytułów właśnie 31 czempionów, było 5 tytułów zwycięzcy w rasie oraz 19 tytułów wyróżniony w rasie i 31 tytułów najlepszy w rasie. Także wielu hodowców wyjechało z tej wystawy z cennymi nagrodami. Na wystawie panuje naprawdę bardzo przyjazna atmosfera. Taki wspaniały klimat da się czuć. Hodowcy wymieniają ze sobą uwagi, rozmawiają i jest też fajne ku temu miejsce. Także zapraszam wszystkich do obejrzenia relacji z tej wystawy, a w przyszłości zapraszam Was do tego, abyście wzięli w niej udział ze swoimi gołębiami. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam do obejrzenia filmu.
Ładne, nie?
Gdzie jest ten? Klatkę wystaw.
Jest tutaj z nami pan Kazimierz Seroka, doskonale znany widzom naszego kanału filmowego. I pan Kazimierz na wystawie tutaj w Chełmży, 20. jubileuszowej, wystawił 6 gołębi w rasie zamojski. Czy w jeszcze jakiejś innej rasie, Kaziu, wystawiałeś?
Orliki.
Jeszcze w Orlikach, tak? I jeszcze wystawiał gołębie w rasie Orlik. No i tutaj jest z nami kolega Ernest Góralski i pan Henryk Tobolski, który hoduje sokoły gdańskie i dzisiaj w gronie tych hodowców co i sobie przyjrzymy się kolekcji gołębi pana Kazimierza Seroki. Mamy kolejnego gościa. Dzień dobry, pan Gottfried Kuryło jest z nami.
Dzień dobry. Też.
Też hodowca gołębi zamojskich.
Też.
Też pan wystawiał chyba w zeszłym roku w Poznaniu, prawda?
Też.
A w Chełmży nie.
A w Chełmży nie wystawiałem, to prawda.
A szkoda, a szkoda. Trzeba tu kiedyś wystawić, panie Gottfriedzie.
Będę musiał podjąć tą rękawicę, ale nie wygram, nie mam szansy.
No właśnie, taki przeciwnik jest. Przeciwnik jest taki, że aż zniechęca, nie?
Ja zniechęca.
<laughs>
Takie ładne białe gołębie. A wie pan, że białe lubię bardzo?
No tutaj nawet po cichu mi się Kaziu chwali, że jeden się panu spodobał tam.
A wie pan, że z panem Kazimierzem już się dogadałem, że będę go podrabiał w hodowli, od niego sobie kupię i będę lepszy od niego potem.
Aha. Aha, aha. No to super, no to...
Bardzo sympatyczny gościu jest ten pan Kazimierz.
Tak jest. Potwierdzamy to wszyscy tu, jak jesteśmy.
I też znacie go? A ja tak tylko raz na rok go poznaję, jak tu jestem.
Oczywiście ja też mam... No, ja mam trochę gołębi od pana Kazia, także tak.
Też? To pan mnie wyprzedził, ja też mam od pana Kazia.
Tak, także nawet się sprawdzają lotowo, także całkiem nieźle.
A, no to... Nie, fajnie, fajnie, fajnie. Dobrą, dobrą trzyma. Ja już sobie wybrałem, wie pan, tą samiczkę chcę kupić od pana Kazia.
Czyli tutaj ta samiczka pojedzie do Poznania.
Tak, tak. Pojedzie. Tak pan Kaziu się zgodził wcześniej.
94 punkty dostała.
Tak.
Także zaprezentujemy wam całą kolekcję gołębi pana Kazimierza Seroki. Tutaj, Kaziu, to będzie samiec, samica, opowiadaj.
Oczywiście, że tam, aha, to już razem róbcie, ale proponuję jeszcze następny, bo tam inna kolorystyka jest. A zamojskie to też jest piękna sprawa, jak wiele...
Tak, tak. Tak, tak. No, ja będę się starał już z panem Salamuchą jestem umówiony.
Okej.
Także będziemy też jego kolekcję omawiać, bo ma dojechać do nas. Także
A jakby pan chciał ode mnie jeszcze się coś o zamojskich dowiedzieć, to na pewno mniej niż od pana Kazia.
<laughs> dziękujemy. Także tutaj mamy, to jest samczyk, Kaziu?
No tak wygląda wieczorem.
96 punktów, to jest, o, ubiegłoroczny gołąb, młody.
No.
I to z jakiej linii gołębi, Kaziu, jest te twoje białe? To są wszystkie z jednej linii, czy to są z kilku linii gołębie?
To z kilku wyniosę.
Czyli tutaj 96 punktów. Ten samczyk zdobył.
Tutaj samiczka, którą pan Gotfryd Kuryło jest zainteresowany, tak?
Tak.
Też kolejny gołąb czubaty. Wszystkie masz czubate, Kaziu?
Wszystko sobie.
Czyli tutaj biała samiczka też ubiegłoroczna. Zdobyła 94 punkty. Kolejny gołąb, który zdobył 94 punkty. Będzie chyba samczyk, co? Też młody?
Ubiegłoroczny.
Czyli w tym roku dużo młodych gołębi przywiozłeś, Kaziu.
Tak.
No i tutaj mamy 95 punktów. To jest chyba 2,15, co? Czarna obrączka, pamiętasz, jaki to był rocznik?
Nie bardzo.
Ale to już taki starszy trochę ptak jest.
No, starszy, starszy.
Nie, 16. 2016 rok, tak. Białe były w 2015 roku. Czyli taki już w szczytowej formie, bo taki 3-4-letni gołąb, prawda? Będzie w tym roku miał 4 lata. 95 punktów. No i tutaj tytuł czempiona ten gołąb pozyskał. Zdobył 97 punktów.
Samica.
Samiczka też młoda czy starsza?
Młoda. Nie, to jest dwuletnia.
Nie, to jest 2018 rocznik.
Dwuletnia.
Będzie miała teraz 2 lata. No pięknie się prezentuje. Zdobyła 97 punktów. Miała ujęte za skrzydła, głowę i strukturę upierzenia. I tutaj 94 punkty. Wszystkie, Kaziu, białe miałeś?
Tylko biała.
Tylko białe. Tutaj też 2016 rok. To będzie samiczka, co?
A to już nie moje.
I tutaj już od tego miejsca zaczynają się gołębie kolegów. Także, Kaziu, ile zdobyłeś punktów na wystawie? Pamiętasz?
Nie bardzo.
Nie pamięta, ale jest Ernest, nam pomoże.
382.
382 punkty, czyli czempion 97.
Tak.
I potem co?
Pierwsze miejsce mam, czy które?
Kolekcję dyktować czy punkty?
Tak, jaką Kaziu kolekcję, jakie miał oceny?
94, 97, czempion, 95, 94, 94, 96.
No to piękna kolekcja.
Wszystkie białe czubate.
Najlepsze gołębie to jest 97, 96, 95 i 95 drugi raz? Nie.
Nie, 4.
I 4. No to pięknie. Po kolei 4, 5, 6, 7.
No to Kaziu, gratulacje. Bardzo ładna kolekcja. Także się, Kaziu, nie poddajesz, widzę.
No nie, bronię się.
Bronisz się. Jak w tym roku hodowla?
Dobrze, no.
Tak?
Dobry rok.
Dobry rok. No jak widać, gołębi trochę przywiozłeś z młodych z tego roku i fajnie się uchowały. Także teraz przejdziemy oglądać gołębie Ernesta Góralskiego i pana Henia Tobolskiego. Przedstawiam wam pana Henryka Tobolskiego. Pan jest z Bydgoszczy, tak?
W Bydgoszczy.
I jest pan hodowcą gołębi gdańskich.
Szwederowa.
Od kiedy pan je hoduje?
No, ja to już było tak gdzieś 56 rok.
Jak pan pierwsze gdańskie miał?
No, a potem była przerwa, nie? <laughs> Pocztowe były.
Aha, czyli ma pan kontakt z tymi gołębiami już od 60 ponad lat.
Z gołębiami to trochę wcześniej, bo w czasie okupacji w nocnym stoliku siedziały.
To ile pan ma lat?
No, dopiero 83 się zaczęło.
Aha, 83. Dopiero.
To młody jest.
No to młody chłopak, tak. No to początkujący hodowca.
Początkujący.
I co pan powie na temat tych swoich gdańskich?
Nie. Mogę tu koledze tylko zawdzięczyć, nie?
Panie Heniu, pochwalmy się tutaj. Kolekcja ile zdobyła punktów?
380.
380 punktów. Panie Henryku, prosimy tutaj bliżej. Co tutaj mamy za gołąbeczka? Proszę nam powiedzieć.
No. No,
Mazerek, tak?
no.
Z którego roku on jest? 19. Młody. I te gołębie, tutaj on zdobył 94 punkty. A czemu on ma ujęte za barwę, słuchajcie? Co tutaj temu Mazerowi brakuje?
Zobacz,
Ciężko powiedzieć.
Bo dwa ma za barwę, nie? To tak ostro.
W ogonie ma trochę ciemnego, ale to bardziej jest rysunek.
ogonie.
Za rysunek też ma odjęte.
Aha, czyli tutaj, że powinien ten ogonek być biały, tak? 94 punkty. Tutaj kolejny Mazerek, tak? 95 punktów. Tutaj znowu mocno za głowę zarobił. No i tutaj mamy czempiona od pana Henryka, tak? 96 punktów. To jest też młody gołąb, też młody. Pokaż się trochę. I pan, panie Henryku, jakoś się opiera na własnych gołębiach cały czas, czy...
No, tu takie kolegi, no.
Czyli współpracujecie z Ernestem Góralskim?
No,
Czy pan w ogóle lotuje, czy one tylko wolierę widzą?
on ten wolierę w tej chwili jest.
A kiedyś latały?
Kiedyś latały.
93 punkty. To będzie chyba samiczka, co?
Był zakaz lotniska, nie?
Aha, bo pan na Szewderowie koło lotniska i tam jest problem z zakazem wypuszczania gołębi.
No, mam metraż mam 1500, nie?
Aha.
Od lotniska od pasa.
Czyli no tutaj z tego powodu jest problem z oblatywaniem gołębi.
No.
Tego będą latać, bo znieśli ten zakaz.
Aha, ten zakaz zostaje zniesiony, czyli jest możliwość, że będziecie te gołębie mogli wypuszczać z powrotem.
No i został.
No to trzymamy kciuki, kurczę, za loty. Bo tu Ernesta namawiam, żeby zaczął latać konkursowo. W końcu. Trochę pokazał, że te sokoły potrafią latać.
Nie ma tej tradycji u nas, to jest to, nie?
No kiedyś była, ja hodowałem w latach 90.
Konkursami. Ale
Konkursów nie było, ale wszyscy gołębie lotowali i się chwalili, komu dłużej siedzą w powietrzu.
no wszystko latało, a ja.
95 punktów. To jeszcze coś jest do pana?
Nie, to tyle.
Jeszcze ta biała.
I jeszcze tutaj biała.
No.
95 punktów.
A tu jest koniec.
Czyli co? 380 punktów? Pan Henryk Tobolski. I tytuł czempiona 96 punktów. Przypomnijmy ten mazerek. Teraz obejrzymy gołębie Ernesta Góralskiego. Ernest, ty jesteś tutaj z Chełmży?
Znaczy ja jestem z Wąbrzeźna, to Chełmże należy do klubu.
Z Wąbrzeźna. Aha, mieszkasz w Wąbrzeźnie. A klub Chełmży to jest twój tutaj rodzime stowarzyszenie, do którego należysz, do tego klubu, tak? Ile gołębi dzisiaj przywiozłeś?
6 sokołów.
6 sokołów. I co, opowiadaj trochę o nich tutaj, Ernest. Bliżej kamery podejdź i opowiadaj nam tutaj.
Czerwona samiczka z 17 roku.
Po jakich ona jest gołębiach? To już twój produkt, czy...
Tak, to jest mojego samica.
Ale w sensie, czy wiesz, rodzice są twojego, czy te rodzice są, zostali rodzice tej samiczki nabyci przez ciebie od innych hodowców? O to mi chodzi.
Znaczy tej to... To był. Samica była niemiecka od Petera Truna, a samiec był od pana Adama Olszewskiego.
Aha, czyli jej matka to pochodzi z gołębi, które sprowadzałeś z Niemiec.
Tak.
93 punkty zdobyła.
Tak.
Tutaj to też coś w rodzinie jest?
Nie, to jest zupełnie, to jest z linii pana Wilamowskiego z Ptaków.
Zupełnie inne. Aha, tutaj się wywodzi z gołębi, które nabyłeś od pana Wilamowskiego i jej rodziców?
Tak. Znaczy tego, właściwie to jest uchowany u pana Andrzeja jeszcze, nie? To jest stary samiec 7 lat.
Aha. Czyli jego rodzice są od pana Wilamowskiego.
Tak. To jest znowu jego syn. U mnie uchowany.
I to już jest syn tego gołębia.
Ciekawe ma takie te umaszczenie, takie prawie nakrapiane, nie? I to jeszcze jest też wszystko mazer, tak? I taki kolor jak wy nazywacie, jeżeli chodzi o to, bo to nie jest ani siwy, ani czarny.
Każdy mówi mazer, a
Aha, czyli tutaj nie ma podziału.
to właściwie to już jest taki...
Bo ta samiczka jest bardziej czerwony kolor, prawda?
Tak, to jest samiec.
Ten sam jest, przepraszam.
Tak mówią na to miedziany.
Taki tak, tak. Może...
Znowu ten jest siwy, nie niebieski mazer.
Tak, typowo taki siwy niebieski mazer.
To właśnie takie gdzieś jak czerwonego się pomiesza z siwym, to potem
Taki u Zamojskich na to mówią bury, tak. Tak, taki odcień czerwieni.
takie wychodzą.
Czyli tutaj najwyżej oceniony gołąb w twojej kolekcji. 95 punktów, tak, Ernest?
Czy tu jeszcze dwa białe są daje?
Ale 95 też mają. Tak, mówię, to trzy gołębie miały po 95 punktów. Tutaj ten mazer, czerwony właśnie. Ten tutaj siwy mazer 94. No i te białe, tak? Dwa białe po 95 punktów zdobyły. To też od Wilamowskiego pochodzą, czy...
Nie. To akurat to są tu z gołębi pana Henia Tobolskiego.
Aha, czyli te wyhodowałeś po ptakach, które nabyłeś od pana Henryka Tobolskiego.
To dzisiaj wygrał.
Czyli tutaj mamy gołębia, który się wywodzi z ptaków od pana Henryka Tobolskiego. 95 punktów, czyli jeden z trzech najwyżej ocenionych. Widzimy, że samczyk. I tutaj też z gołębi od pana Henryka Tobolskiego wywodzących się.
A to już jego ojciec. Samczyk.
Czyli oparłeś, Heniu, swoją, przepraszam, Ernest, swoją hodowlę na ptakach od pana Henryka Tobolskiego, od pana Wilamowskiego.
Tak.
Ten pan z Niemiec, jak się nazywał?
Peter Trun.
Peter Trun.
A to właściwie to jeden ptak, jedną samicę tam był.
Aha. Jednego gołębia masz od tego hodowcy.
Tak. To i od pana Olszewskiego tam kilka sztuk też.
I od pana Olszewskiego, który jest z jakiej miejscowości?
Z Torunia, tu u nas w Chełmży w klubie.
Aha.
Nowego.
Czyli kolega tutaj z klubu. Bardzo ładną ma koronę, prawda? Piękną ma tą grzywę tak fajnie ułożoną. Także łącznie twoja kolekcja 379.
Tak.
Jeden punkcik zabrakł do zwycięstwa z panem Henrykiem.
Ja no. Z młodymi zawsze się wygrywa, nie?
Z młodymi zawsze się wygrywa, pan Henio mówi. <laughs> No to elegancko. Czyli jest pan wierny tej rasie, panie Henryku?
Tak, no jeszcze są jeszcze
Czy jeszcze inne gołębie pan hoduje? Jakie jeszcze pan rasy hoduje?
stawaki od pana Góralskiego.
Stawaki? Aha, od Ernesta, od jego taty.
<laughs> Cała hodowla. Jo.
No to elegancko.
Także, panie Henryku, gratuluję pięknych gołębi i życzymy zdrowia, żeby ta hodowla dalej trwała.
Dziękuję, dziękuję. Tylko to drugie niech będzie, nie?
Tak jest. Wszystkiego dobrego.
Dzięki.
Tutaj mamy żółtego gołębia, numer katalogowy 1164. To jest gołąb z hodowli pana Adama Kopystyńskiego. On uzyskał 92 punkty. I pan Kopystyński prezentował tutaj na wystawie w Zamościu 4 gołębie, czyli taką minimalną stawkę do kolekcji. Ten gołąb uzyskał 94 punkty.
Prawdziwy, prawdziwy.
Rocznik 2016. Siwy z kolekcji pana Adama Kopystyńskiego 92 punkty. I ostatni gołąb od tego hodowcy, biały, 94 punkty. Czyli tutaj mamy 94, 92, 94 i 92. Czyli mamy 372 punkty uzyskała jego kolekcja. Przedstawiam wam kolegę
Jana.
Jana, przepraszam, kolegę Jana Salamuchę, tak? Jan Salamucha.
Tak.
I ty, Janku, gdzie mieszkasz?
Gdańsk.
Czyli tutaj hodowca z Gdańska. Pierwszy raz jesteś w Chełmży z gołębiami.
Pierwszy raz.
I co cię skłoniło, żeby tutaj się pokazać na tej wystawie? Skąd się dowiedziałeś o tej wystawie, Janku?
No, widziałem w zeszłym roku relację, bardzo fajna wystawa, atmosfera miła, więc tak.
Aha. Czyli rozumiem, że obejrzałeś relację na kanale Zamoy Pigeons i mówisz, a co tam, nie jest daleko, to pojadę.
No, tak. Właśnie o to chodzi, że nie jest daleko.
No to bardzo fajnie. I przywiozłeś 8 gołębi i tutaj ten cię bardzo mile zaskoczył, tak?
A kiedy... Tak, bo ja go do Kielc nie dawałem, a powinienem go chyba dać.
I gołąb zdobył 95 punktów, samczyk. Z 18 roku, będzie miał w tym roku 2 lata. Tutaj 93 punkty.
Tak, samica, ona była w Kielcach, miała 94.
17 roku samiczka.
To jest, obrączka jest stara, ona jest z 18.
Aha, czyli samiczka jest młodsza, tylko na starszej obrączce była zaobrączkowana. Ty, Janku, gołębie z jakich hodowli masz? Na czym opierałeś swoją hodowlę?
Ze swoich. Tam niekiedy coś dokupię z Tomaszowa, ale to tak.
Czyli ty w ogóle jako gdańszczanin obecnie to ty pochodzisz gdzieś z Zamojszczyzny?
A skąd? Ojciec pochodził z Zamojszczyzny, z Lubelskiego, o.
Aha, twój ojciec pochodził z województwa lubelskiego i stąd gdzieś tam
Zawsze lubiłem te ptaki.
się pojawiły zamojskie u ciebie.
No, jak miałem kilkanaście lat, to właśnie zamojskie. Perskie się nazywały wtedy.
I tutaj masz, to jest samiczka?
To jest samiczka, to jest młoda na starej obrączce też. To jest z 19 roku, no.
93 punkty. Gołąbeczek dostał.
Tutaj 94 punkty.
Ta była w Kielcach, miała 95, ale to mała różnica.
Mhm.
Figura się nie podobała, budowa. No różnie to było.
Tak, tutaj 94 punkty, tutaj 95. Tutaj sędzia mocno kasował za ogony, widzę, bo 2 punkty za ogon daszkowaty zostało tutaj ujęte u tego gołębia.
Ale ogólnie wynik dobry. W
Także gdyby tutaj sędzia tak się nie tego ogonka, to byłoby
Kielcach miał 94. Może być.
tutaj 95 punktów. No często u gołębi zamojskich jest ogon daszkowaty, zwłaszcza wtedy, kiedy jest na taki rozbudowany, kiedy sterówki są szerokie, to gołąb po prostu go dosłownie nie zmieści, nie ułoży go płasko, tak?
Tak jest.
Takiego ogona.
Ale mi to nie przeszkadza.
I tutaj 93 punkty.
Tutaj to ten gołąb za całokształt go wziąłem, bo on już pięcioletni, dużo fajnych młodych wychował, to już go tak zabrałem. Zupełnie inne miały być gołębie, ale kobylica wypadła w tym roku, no to zabrałem też inne.
Tak, tak. Aha. I tutaj 93 punkty samczyk zdobył.
No.
Tutaj też 93 punkty.
Tutaj za oczy, o, no ja.
No tak, no bo tutaj
Rok temu w Kobylnicy miał 95, ale to,
to często sędziowie ten zapis dotyczący perłowego oka bardzo rygorystycznie przestrzegają i tutaj... A musimy zdawać sprawę, że u gołębi czarnokrasych, no niestety, może nawet stety to oko często występuje, bo też hodowcy sobie je cenią.
no jasne, trudno. A tutaj, no, czubaty, jeśli mogę powiedzieć, to nie jest gołąb z mojej hodowli.
I 93 punkty.
Specjalnie go tu przywiozłem, żeby powiedzieć, że to nie jest z mojej hodowli, nie powinien tu być. Powinien być jako pokaz. Ten gołąb, przynajmniej jak ja bym coś zdobył, bym się źle czuł. Z tym jakiś pucharek by ewentualnie zdobył, chociaż on nie miał szans. To bym ten pucharek zadedykował, czy tam odesłał właścicielowi, który wychował go. Ja jestem teraz właścicielem jego, ale nie u mnie hodowany.
Aha.
I tak go specjalnie wziąłem, żeby pokazać, że takie gołębi nie powinno się wystawiać jako pokaz czy coś, bo się krzywdzi innych hodowców.
Rozumiem.
W ten sposób.
No i tutaj drugie miejsce, Janku, zdobyłeś jako kolekcja.
No, dobre, drugie.
Także gołąbki też w jakim umaszczeniu generalnie też w gołębniku dominują u ciebie białe, czy...
Czarne, czarnokrasy takie, biały to jest to jeszcze jedna chyba samica. Biały to mam wszędzie.
Rozumiem, czyli w gołębniku one nie dominują, te białe.
Nie, nie, nie. No, bez białego nie ma krasego, jak ja to mówię. Wszyscy tak mówią.
Natomiast masz dużo gołębi krasych, tak? Siwych też chyba masz, widziałem, nie?
Siwych, ta, bocianów mam.
Także fajnie, no to gratulujemy Janku i co, życzymy powodzenia na kolejnych sukcesach.
O, dziękuję.
I cieszymy się, że dałeś się namówić na wystawę w Chełmży.
Nie, no niedaleko jest to raz, raz, przynajmniej z wnuczką przyjechałem. O, moja wnuczka, która karmi gołębie też mi.
I z dziadkiem już się tutaj wdraża w wystawę.
Tak jest.
No to bardzo fajnie, elegancko.
Tak jest.
No to super.
No tak wiesz, tych białych tak sobie widzę ładne z budowy, to sobie tak lubię też takie podhodować. Kiedyś to tak mniej ich miałem.
Tutaj jeszcze mamy orliki, które prezentował pan Kazimierz Seroka, czyli gołębie w rasie orlik polski. I wszystkie, Kaziu, masz czerwone, czy jeszcze masz inne umaszczenie?
Jeden biały.
Aha, czyli 5 czerwonych i biały orliczek. Tutaj 94 punkty. Tu już pięknie umaszczony gołąb. 94 punkty. Tutaj ten uzyskał tytuł wyróżnionego w rasie i zdobył 96 punktów. I kolejny gołąb 93 punkty. Te orliki, Kaziku, to lotujesz, czy tylko wolierkę widzą?
Gotuję. Nie, nie gonię, ale mają wolę.
Mają wolne swobody. I co, podrywają się do lotu?
Podrywają. Tylko krótko.
Czyli są gołębiami, które mają lot sztorcowy, ale dosyć krótko trwający, tak?
Tak.
94 punkty i ostatni biały też 94.
Ostatni biały.
Czyli dwóch wystawców było w tej rasie.
Tak. Nie było konkursu.
Nie było konkursu, bo zabrakło jednego hodowcy do zorganizowania konkursu, ale faktycznie ten gołąb ładnie się prezentuje, ten wyróżniony w rasie. No i ten jest bardzo ładny tutaj, obok. Nie? Tomku, piękny kolor ma. No naprawdę, bardzo, bardzo ładnie się prezentują.
Jak ktoś dzwoni, to mówi o bardziej krwisty, nie? Ale ja się nie spotykam jakiś bardziej krwisty. Ładniejszy może by był, jak był.